Nigdy nie ufaj komuś, kto z łatwością zdradza cudze sekrety. Zdradzi również twoje. Dla człowieka mądrego każdy świt jest nowym życiem. Wiedza nie znaczy nic, jeśli jej nie stosujesz. Jeśli chcesz odnieść sukces, zacznij od zmiany siebie, a nie innych. Sami tworzymy swój stres, gdy poświęcamy własny spokój dla aprobaty innych. Zazdrośnicy są nieuniknieni. Im wyżej się wznosisz, tym głośniejsi się stają. Wiem, kim jestem, i nie muszę niczego nikomu udowadniać. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od osoby w lustrze. To bezpieczniejsze i znacznie skuteczniejsze. Puść zmartwienia i zacznij naprawdę żyć. Doświadczenie uczy najlepiej, a najtrudniejsze chwile uczą najwięcej. Sukces świętuje cię w ciszy. Porażka obnaża cię publicznie. Takie jest życie. Jeśli coś cię uszczęśliwia, nie musisz dzielić się tym z całym światem. Nasze myśli kształtują osobę, którą się stajemy. Jeśli chcesz być interesujący, okaż szczere zainteresowanie innymi. Unikaj ludzi, którzy usprawiedliwiają własne błędy, a codziennie wytykają twoje. Nie polegaj zbyt mocno na innych. Nawet twój cień znika w ciemności. Złe nawyki łatwo nabyć, ale trudno się ich pozbyć. Dwóch więźniów, te same kraty. Jeden widzi błoto, drugi gwiazdy. Wszystko zależy od perspektywy. Uważaj, komu ufasz. Sól i cukier wyglądają tak samo, ale smakują zupełnie inaczej. Wątpliwości i strach rosną w bezczynności. Odwaga i pewność siebie rosną wraz z działaniem. Gdy ukrywasz swoją prawdę, dusisz osobę, którą naprawdę powinieneś być. Mniej bój się wrogów. Bój się przyjaciół, którzy ci schlebiają.
Najmądrzejszym sposobem wygrania kłótni jest jej niepodejmowanie. Broń tego, co słuszne, nawet jeśli musisz to zrobić całkowicie sam. Często dostrzegamy wartość czegoś dopiero wtedy, gdy staje się wspomnieniem. Szacunek się zdobywa, uczciwość ceni, zaufanie buduje, a lojalność odwzajemnia. Jeśli nie możesz zasnąć, wstań i zrób coś. Zmartwienia męczą bardziej niż noc bez snu. Trzymaj dystans wobec ludzi, którzy cię okłamują, nie szanują lub wykorzystują. Nie mów mi, co o mnie powiedzieli. Powiedz mi, dlaczego czuli się swobodnie, mówiąc to właśnie tobie. Najlepszym sposobem wpływania na kogoś jest mówienie językiem jego pragnień. Uważne słuchanie to największy komplement, jaki możesz komuś dać.